Witamy na targach I S E dwa tysiące dwadzieścia. Jesteśmy na stanowisku Riedla. Ja się nazywam Marcin Jakowczyk, jestem nowym menedżerem sprzedaży e, marki Riedel na Europę Środkową i Wschodnią. Na e, targach w tym roku pokazujemy całe portfolio naszych produktów, e, zarówno jeżeli chodzi o systemy komunikacji, interkomy, jak i systemy dystrybucji sygnałów MediorNet. Tutaj przed nami jest dosyć ciekawa aplikacja, gdzie mamy zintegrowany system sterowania systemem MediorNet zrobiony przez, przez firmę Broadcast Solution High. Jedną z nowości, jaką pokazujemy na tych targach, jest system Bolero, który pracuje w trybie standalone, gdzie anteny komunikują się w, po protokole A S sześćdziesiąt siedem. Chwila o samym systemie Bolero. Jest to system, bezprzewodowy system interkomowy pracujący w technologii D E C T jeden przecinek dziewięć gigaherca. Unikatową technologią w Bolero jest technologia Advanced D E C T Receiver, A D R, która pozwala na pracę w nawet najbardziej wymagających środowiskach R F-owych. Także ten produkt doskonale z-, znajduje swoje zastosowanie w teatrach, czy nawet na statkach pasażerskich lub innych aplikacjach A V-kowych. Poza Bolero e, oczywistym e, elementem systemów interkomowych są również panele, w naszym przypadku smart panele, czyli urządzenia, które poza funkcją interkomu e, mogą również kontrolować router wideo. I odnośnie samych routerów wideo, e, Riedel e, ma rozwiązanie zdecentralizowanego routera wideo MediorNet. Jest to środowisko e, do przesyłu sygnałów multimedialnych e, w standardzie broadcastowym, jeżeli chodzi o wideo, e, jak również przesył audio lub sieci danych Ethernet. Takie rozwiązanie doskonale sprawdza się również we wszelkich aplikacjach A V-kowych, korporacyjnych, teatrach. Również pierwszy raz na targach I S E pokazujemy nową matrycę interkomową Artist tysiąc dwadzieścia cztery. Jest to rozszerzenie rodziny Artist, jeżeli chodzi o interkomy. Matryca, która w dwóch rakach wysokości potrafi obsłużyć tysiąc dwadzieścia cztery porty interkomowe. Doskonałe rozszerzenie do naszej obecnej rodziny produktów Artist. Zachęcam wszystkich do kontaktu ze mną. Chętnie pomogę przy projektowaniu czy wdrożeniu takich systemów, jak również mamy w planach bogaty program szkoleniowy, jeżeli chodzi o rodzinę produktów Riedel. Także zapraszam do bezpośredniego kontaktu.